Witam Was w moim centrum komputerowym w warzelni gdyńskiej. Jeżeli warzy się piwo w domu, piwo domowe, nie sposób nie spróbować piwa domowego. Piękny wstęp, prawda? Do degustacji piwa domowego. E, piwo będzie znowu szczególne, jak każde piwo domowe, znowu zupełnie inne. Mam tutaj ze sobą dwie butelki, ponieważ mm, na jedną mam ogromną ochotę, ale powstrzymam się, na drugą też mam ochotę, żeby zobaczyć, jak wyszło, więc to spróbuję. E, znaną metodą spróbuję piwo e, lżejsze, czyli piwo szesnaście i pół B L G, a kiedyś tam na pewno skosztuję piwa dwadzieścia przecinek dwa B L G. Najpierw pokażę piwo, na które mam ogromną ochotę. Piwo pochodzi z bydgoskiego dep- depozytu piwnego. Takie oznaczenie na kapslu. Piękna, e, <laughs> szara etykieta. Piękne. Coś, coś w niej jest. Niby fajna czcionka maszynowa. Nie wiem, czy kojarzycie maszyny, młodsze pokolenie, maszyny do pisania. Na to mam ogromną e, ochotę, ale wstrzymam się, czyli e, kuchenny Bronx przez dwa iks, piwo z Bydgoszczy. No, styl mówi sam za siebie. Whisky Oak Age Old Ale. Coś niesamowitego. Gra słów, ale podejrzewam, że też niezłe piwo. dwadzieścia ekstraktu, dziewięć alkoholu. Rozlewane czwartego października, pięćdziesiąt osiem I B U. Wobec tego w odróżnieniu od piwa e, na przykład doktorów, tutaj chmiel nie odgrywa dużej, du, du, dużej, e, nie powinien odgrywać dużej, e, piękny kolor, taki głęboko rubinowo winny, czerwono-winny. E, nie powinien odgrywać e, dużej roli. pięćdziesiąt osiem I B U, e, więc podobnie jak w I P I E, ale słuchajcie, to jest na dwadzieścia ekstraktu. Czyli nie, powi-, nie powinien wchodzić w drogę. Ciekawe jak alkohol dziewięć procent. E, powstrzymam się, ale kuchenny Bronxie dojdzie. Przyjdzie taki czas, dojdzie do tego. Czarny kapsel by się przydał. Jest biały, przydałby się czarny do takiego stylu. E, a co mamy tutaj? <laughs> Warzymy Żydka, wobec tego Żydka spróbujemy. E, Żydka z Bydgoszczy, browar Endrju, Żytnie I P A, trzydziestego grudzień dwa tysiące czternasty butelkowanie, czyli jakby to powiedzieć piwo noworoczne prawie. Początkowe B L G szesnaście i pół, piwo domowe, żytnie I P A, kolor no chyba lepszy od mojego Żydka. Oto i etykieta. Piwo domowe, browar Endrju.
India Pale Ale na życie. Podejrzewam, że to chodzi o A I P A, czyli żytnia A I P A, bo chmiele amerykańskie, więc jestem ciekawy, co, co tutaj, co tutaj będzie. Cóż, otwieramy. A, kapsel jest dobry. Żajba. Proszę, oznaczenie na kapslu jak najbardziej właściwe. Tym razem na siedząco. Jestem stary człowiek. Tak biednie wlane, kurczę, no. Czemu nie ma tak e, pod kapsel? <laughs> A I P A to są style, które, no muszę powiedzieć, jest aromat chmielowy. Spodziewałem się większego, ale yy, jest dobrze. Taki, ten aromat chmielowy jest bardziej żywiczny niż cytrusowy. Ale spójrzmy, jaki to ma kolor. Piwo też podchodzi pod kolor żywicy. Proszę, proszę, proszę bardzo, jaka pianka. To jest niesamowite w piwach domowych. Bardzo ładnie zbudowana. Tu macie potwierdzenie. Praktycznie non-stop e, drobne oczka. No, to piwo e, otrzymałoby wysokie noty na konkursach, jeżeli byłoby to piwo sędziowane według zasad B J C B, B J C P. E, no, według zasad P S P D chciałem powiedzieć oczywiście. Kolor jak najbardziej ajpowy. <clears throat> Może tu wam coś podpowiem o... Odbiję trochę światła. Piana, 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 piana kremowa. Bardzo ciekawa. Nie wiem, czy wolałbym białą, czy taka jak jest kremowa. No, ale bardzo dobrze zbudowana. Jest trwała, ma bardzo małe oczka. Tu nawet nie ma odrobiny drobnych oczek. No może o, tu jedno jest. Dwa, dwa się znalazły. Kolor nie jest to kolor brudnej pomarańczy, nie jest to kolor podchodzący pod West Coast I P A, czyli taki jasny. I kolor tej I P A jest dosyć, jest ciemniejszy. Proszę, nie wiem, czy będzie widać nagazowanie lekkie, które tutaj tak leniwie podpływa do, do, do tulipana. Dosyć tego podziwiania. Zaraz tam się skończy tutaj po mojej prawej e, układanie złoża i zaczynamy filtrować. Godzina szesnasta. Wąchamy. Żywica. Przeważa żywica. Ciekawy zapach.
Mm. No muszę powiedzieć, że niezłe piwo. Natychmiast rzuca się żyto. Piwo jest, e, chciałem powiedzieć oleiste, ale no, nie o to mi chodzi, że to jest jak olej silnikowy, tak gęste, bo przecież to nie jest e, e, petroilo. Ale wyraźnie widać wkład słodów żytnich. E, tutaj w kolorze typowej A I P y, czyli brudna pomarańcza. E, w tulipie przechodzi w kolor jasno-miedziany. No, generalnie zwala z nóg to piwo. E, trochę e, zwala z nóg dobrą jakością. E, piwo jest w moim stylu, aczkolwiek jest może troszeczkę za mocno oleiste. E, dosyć spora goryczka wychodzi w tym piwie i to mi się podoba. E, nie ma tutaj oznaczenia I B U, nie ma. E, ale goryczka jest dosyć dobrze zaznaczona. Jestem ciekawy, czy było zacierane na wytrawnie, czy na słodko. Czyli czy w sześćdziesięciu pięciu stopniach, czy w siedemdziesięciu pięciu stopniach. Więcej, nie wiem. W czasie łykania, jak się zanurza nos, super doznania aromatyczne. Ale jak mówię, przeważają elementy leśne, generalnie żywiczne, które bardzo pasują do, do, do koloru tego piwa. Tutaj jest mało owoców tropikalnych, mało e, grejpfrutów, e, cytryny, ananasa. E, jest bardziej uderzone w klimaty leśne. Podejrzewam, że Amarillo. Jakbym wyczuwał, jakbym wyczuwał Cascade'a. Jedyna, jedyne, czego bym się tutaj czepnął, to yy, trochę za mocny alkohol, który w miarę ogrzewania piwa będzie, będzie wychodził. Yy, jest, yy, jest trochę taka goryczka alkoholowa rozgrzewająca na finiszu yy, przy przełykaniu tego piwa. Doskonały lacing. To dziwi trochę, bo naprawdę piana jest niezła. Dziwi, co dziwi? No dziwi to, że jest ta, trochę ten alkohol wychodzi. szesnaście i pół. No piwo wyraźnie, wyraźnie gęste piwo. To widać, że to jest żytnia A I P A. Nie wlewam osadu drożdżowego, także piwo jest klarowne, opalizujące. Jest takie jak trzeba. No piana, piana palce lizać, jeżeli można tak powiedzieć.
Piana jest po prostu ekstra klasa. Reasumując, prawie bliska ideału takiego konkursowego e, żytnie, e, chciałem powiedzieć A I P A, ale żytnie India Pale Ale. Zaczynam się bać i zaczynam wysładzać. Także browar Endrju, dziękuję za możliwość skosztowania e, piwa. Bardzo dobra pozycja. Jak się da jeszcze usunąć ten alkohol, e, to będzie super. I dodać trochę e, <clears throat> chmielowości pochodzącej z chmieli amerykańskich. No, chciałem tutaj coś zasugerować, ale już nie jestem od sugerowania. Świetna sprawa. A na to ostrzę sobie zęby, tak? Whisky Oak Age Old Ale. Doskonałe. Pozdrawiam Bydgoszcz.